Chciałabym dzisiaj z Wami pogadać o tym, dlaczego tak otwarcie mówię o swoim światopoglądzie. Ostatnio dosyć mocno poruszyła mnie debata wokół e, standardów Światowej Organizacji Zdrowia dotyczących edukacji seksualnej. Poruszyła mnie i bardzo zdziwiła, dlatego że z, z tych standardów zrobiono w debacie coś, czym one absolutnie nie są. Nie będę tutaj się wypowiadać na temat samych standardów, ale jeżeli jesteście e, zainteresowani jakąś e, rzetelnym omówieniem i zbadaniem tematu i spotkaniem się z dokumentem, to po pierwsze po- polecam spotkanie się z samym dokumentem, a po drugie mm, polecam filmik, który Wam się teraz tutaj pokażę. Konkludując, po raz kolejny wypowiedziałam się otwarcie i głośno, e, co sądzę na temat istotny i szeroko dyskutowany społecznie w danym momencie. W związku z czym spotkało się to z dużym oburzeniem, szczególnie właśnie osób, e, członków, innych, innych członków Kościoła, ponieważ ja tym członkiem nadal jestem. Pomyślałam więc, że pogadam do Was o tym, dlaczego ja w ogóle mówię o tym otwarcie. Po co sobie te kłopoty robię ciągle? Na początek powód zero jest taki, że ja po prostu jestem taką osobą, która lubi konfrontować swoje zdanie z, ze zdaniem innych osób i która często ma zdanie na różne tematy. To jest jakby punkt wyjścia, z którego dalej wyjdziemy, bo nie każdy tak ma. Chociaż jeszcze kilka lat temu można było mi wymówić, że jestem głupia i nic nie rozumiem i w ogóle nic nie czytałam i na niczym się nie znam, to na szczęście dzisiaj jestem już dosyć świadoma i swojej wartości, ale także jakby swoich kompetencji intelektualnych i jestem ich świadoma e, dosyć krytycznie, to znaczy ja wiem, gdzie, na czym się nie znam, e, wiem, gdzie jestem słabsza i wiem też, gdzie jestem mocniejsza. Mogę Wam nawet od razu powiedzieć, że jestem na przykład strasznie y, słaba w kwestiach biologiczno-zdrowotnych. To są kwestie, na których absolutnie się nie znam i w ogóle dlatego też w tych tematach się nie wypowiadam. Chyba że to są kwestie jakoś także dotyczące kwestii społecznych i wtedy w tym aspekcie jestem w stanie cokolwiek powiedzieć. Ale jeżeli już chodzi na przykład o kwestię państwo, a Kościół, w ogóle państwo, funkcjonowanie państwowości, funkcjonowanie partyjności. Dzięki temu, że zawsze się tymi tematami interesowałam, zawsze na nie bardzo dużo czytałam, a także ze względu na swoje studia, no mam jakiś punkt wyjścia do rozmawiania na temat różnych mechanizmów, którymi łatwo zmanipulować ludzi, rzucając im tak zwaną kiełbasę wyborczą przed nos. Więc kiedy wypowiadam się na temat, w którym widzę na pierwszy rzut oka przekłamania, wtedy rozumienie tematu i rozumienie, dlaczego tak łatwo łapiemy się na te przekłamania, dodaje mi odwagi w wypowiedzeniu się publicznie.
Dużo luzu i odwagi dodaje mi także moja taka wewnętrzna otwartość na to, że ja mogę popełnić błąd, że ja mogę się pomylić i że naprawdę nie muszę mieć racji. Otwartość na błąd jest czymś tutaj w ogóle takim kluczowym, bo chyba nie byłabym w stanie bez niego uczestniczyć w ogóle w żadnej rozmowie, bo byłabym no przerażona tym, że jejku, a co jeżeli ja się pomylę? I to jest trudne, ale to się, myślę, zdarza też każdemu. Każdemu zdarza się czegoś nie zauważyć, przeoczyć. To nie świadczy o naszej, nie wiem, niższej wartości, ale po prostu, pro, po prostu świadczy o tym, że jesteśmy ludźmi. Jestem świadoma tego, że moje zdanie, moje jakieś przekonanie, mój pogląd spotka się z atakiem i nie, nie tylko takim atakiem ad meritum, ale także atakiem ad personam. Więc w zależności od tego, jakiego tematu się podejmuję, zastanawiam się, na ile jestem w tym momencie swojego życia i w, i w tym momencie da-, sił albo braku sił psychicznych i emocjonalnych, na ile jestem teraz gotowa na skonfrontowanie się z tym atakiem. Zupełnie inaczej przeżywa się atak, który spotyka nas, kiedy przedstawiamy pogląd na jakąś obiektywnie, na jakąś obiektywną rzeczywistość, na jakąś obiektywną sprawę, wydarzenie, które nas osobiście nie dotyczy, które nie wiąże się z jakby naszym osobistym, e, doświadczeniem lub z naszą osobistą traumą, a zupełnie jest inaczej, kiedy wypowiadam się, ponieważ czegoś doświadczyłam, ponieważ gdzieś byłam, ponieważ mnie to bezpośrednio dotyczyło. Do tej drugiej opcji potrzeba dużo wiele sił, dużo wiele więcej odwagi, ale zdarza się tak, że jest to także dużo bardziej wartościowy głos w debacie. Autorytety nie służą mi po to, żebym uzas- żebym potrafiła uzasadnić swoje własne zdanie, bo ja sama potrafię je uzasadnić, potrafię szukać argumentów. Autorytety służą mi po to, żebym zobaczyła świat troszeczkę szerzej, ale także abym ćwiczyła swoje krytyczne podejście do autorytetów i rzeczywistości. Mam takie przekonanie, że kwestia autorytetów jest bardzo zaburzona często, kiedy się o niej rozmawia. Często w takich tematach dyskutujemy nie o rzeczywistości i jak ona wygląda, ale o tym, jaką opinię mają ci, jaką opinię mają tamci, a jaką jeszcze inni. W skrócie, autorytety nie mówią mi, co mam myśleć, nie wyręczam się nimi, weryfikuję je, nie są absolutne. I na koniec powód taki mój osobisty. Dlaczego ja mówię publicznie swoje zdanie, na jakiej podstawie i w ogóle jak śmiem. Otóż ja bardzo dobrze wiedziałam i wiem, czego się ode mnie oczekuje w środowiskach katolickich, w których funkcjonuję od lat Prawie sześciu. Funkcjonuję, mam tutaj na myśli, prowadzę YouTube'a, bloga, wypowiadam się publicznie, bo tak ogólnie to funkcjonuje od zawsze. Wiedziałam dobrze i wiem o tym, że osoby wierzące szukają i szukały na moim kanale treści, które ja zawsze robiłam i od których się absolutnie nie odcinam i które dla mnie samej są bardzo ważne, czyli treści, treści, które trochę wyciszają człowieka, trochę pomagają mu wejść głębiej w rzeczywistość, które dają też jakieś takie ciepło, rodzinność, bezpieczeństwo. Dawniej rzeczywiście bardziej się skupiałam na tego typu treściach i głównie je tworzyłam. Później ta proporcja nieco się zmieniła, ale to nie znaczy, że zmieniłam się ja. Ja po prostu przestałam się bać mówić też otwarcie o tym, co myślę, bo wcześniej obawiałam się, bo właśnie bardzo dobrze wiedziałam, czego się ode mnie oczekuje. Nie wiem, czy to jest kwestia mojej płci, czy tego, że właśnie głównie takie treści tworzyłam. Ciepło, bezpieczeństwo i szukanie głębszego sensu na co dzień, w relacjach, w naszych osobistych poszukiwaniach, to nie jestem cała ja, to jest jakaś część mnie. Druga część mnie to jest moja wrażliwość społeczna i moja taka, no jednak potrzeba stanięcia ym, i powiedzenia nie. I już nie mówię tylko o tych trudnych rzeczach, które mnie osobiście dotyczyły, ale w sumie też trochę o nich. Nie planowałam nigdy, ani nie planuję robić, wiecie, treści do internetu, które sprawią, że wszyscy będziemy się czuli miło, ciepło i przyjemnie. Bo okej, czasem tego potrzebujemy. Ja też długo tego potrzebowałam. Dlatego poszłam na terapię, bo widocznie czegoś potrzebowałam. Widocznie te moje problemy były na tyle trudne, że bardzo potrzebowałam bezpieczeństwa, wsparcia, zobaczenia, kim ja tak naprawdę jestem, bo nie, nie byłam tego pewna. Ale to nie jest cały człowiek. Kiedy już czujemy się bezpiecznie i wiemy, kim jesteśmy, no to warto stanąć także w miejscach, w których czujemy się niekomfortowo, w którym jest nam trudno, dla drugiego człowieka. Dlatego, żeby mu pomóc, bo teraz on może być w tej trudnej sytuacji, w której byłam ja kiedyś. I jeżeli będziemy się okłamywać, jeżeli będziemy się zamykać w malutkich, cieplutkich bańkach, a wszystkich wokół, a we wszystkich wokół walić piorunami, no to chyba nie do końca będziemy uczciwymi ludźmi opierającymi swoje życie na miłości, nadziei i trosce o świat. Dajcie w ogóle w komentarzach znać, co Wam pomaga y, odważyć się powiedze- powiedzieć głośno o swoich poglądach i czy w ogóle mówicie głośno o swoich po- poglądach, nie tylko tych dotyczących, nie wiem, kościoła, polityki, ale różnych takich wśród znajomych, wiecie, wśród ludzi, w których e, przebywacie, czy raczej wolicie nie. A jeżeli wolicie nie, to dlaczego? Bo macie też do tego prawo i to jest super. Żyjmy w zgodzie z tym właśnie, co też w sobie mamy i jakoś każdego uczciwe poszukiwania mogą doprowadzić do trochę innych, e, trochę innych miejsc i to jest super. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu, a na Insta pewnie wcześniej. Pa!